Ale ci jaskiniowcy to się mieli fajnie. Zero pracy, zero zmartwień. O, co to? Wygląda smacznie. O, jakaś woda. Dziwny posmak. Ale śmieszny kwiatek, jeszcze go nie widziałem. Co to? Aj, aj, au, au. O. A może jednak teraz jest lepiej. Cześć, z tej strony Amator Planszówek i dzisiaj porozmawiamy sobie o jaskiniowcach, których życie wbrew pozorom nie było sielanką, mlekiem i miodem płynącą. W tamtych czasach na ludzi czekały liczne niebezpieczeństwa i każde wyjście z jaskini mogło się skończyć śmiercią, czy to spróbowanie czegoś nowego, co wyglądało na smaczne, ale niestety było trujące, jakaś woda z drobnoustrojami, która no niestety nie sprzyjała, czy w końcu dotknięcie roślinki, która okazywała się trująca, kująca i w ogóle masakra. Wszystkie zwierzęta, wszystko naokoło chciało nas zeżreć, więc lekko nie było i właśnie o tym, że lekko nie było, opowiada gra Paleo. Paleo od Lucky Duck Games, czyli tytuł kooperacyjny, w którym wcielamy się w plemię jaskiniowców chcące pozostawić po sobie coś dla przyszłych pokoleń, czyli piękne malowidło mamuta na ścianie. Jeżeli nam się uda wykonać to malowidło, super, wygraliśmy. Jeżeli nie i polegliśmy, no to niestety przegrana, ale przegrana grupowa, jak to w koopie. Dobra, porozmawiajmy sobie o tym, czym jest Paleo, co ta gra robi dobrze, co może niekoniecznie i czy jest faktycznie takim hitem, jak się wszędzie mówi. Zacznijmy od rozłożenia gry i powiedzenia sobie tak plus minus, co w ogóle w niej robimy. No to mamy poglądowo rozłożoną grę, tak tylko na szybkości opowiem Wam, co tu w ogóle robimy, żebyście mieli pogląd, co się dzieje i dlaczego ta gra jest naprawdę prosta w swoich zasadach. Otóż zaczynamy od rozłożenia gry, rozkładamy nasz trójwymiarowy warsztacik, który najpierw trzeba sobie złożyć, później wykładamy do niego odpowiednio żetony, dalej lecimy trzy plansze, plansze naszej jaskini, plansze stosów kart, plansze tutaj naszego malowidła i czaszek, które zbieramy.
W trakcie gry odpowiednio wykorzystujemy do rozkładania kart żetonów, o czym za chwileczkę. Mamy też nasze surowce, mamy znaczniki ran, które będziemy gęsto i często przyjmować na siebie i mamy nasz cmentarzyk. Cmentarzyk, na który będziemy odrzucali karty, które w toku rozgrywki będziemy musieli odrzucić, całkiem wyeliminować z gry. No i teraz tak. Fundamentem rozgrywki w Paleo są karty. Karty, dokładniej talia kart, którą musimy sobie przygotować do rozgrywki. I teraz tak, mamy talię kart podstawową. To są karty oznaczone cyferką 1. One zawsze wchodzą nam do gry, a następnie w zależności od scenariusza, ponieważ tak, mamy w grze bodajże w standardowej 7 scenariuszy chyba rozpisanych. Kurczę, chyba 7. <laughs> I tworzymy je na zasadzie dodawania dodatkowych talii. Każda taka talia, każdy moduł jest oznaczony jakąś literką, w zależności od tego, jaki scenariusz gramy, dodajemy dwie takie talie i mieszamy wszystko razem. Jeżeli przejdziemy scenariusze, które są dostępne w instrukcji, rozegramy je sobie, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zacząć sobie mieszać te talie według swojego uznania. Pamiętajcie, zawsze tą pierwszą, gdzie mamy dużo tych podstawowych kart i lokacji do odwiedzenia i te, które wprowadzają różne modyfikacje, czy to postaci, które spotkamy, czy miejsca nowe, nowe zwierzyny, nowe cele, nowe misje, bo mamy tu też misje, ale o tym za momencik, ponieważ jak chcemy przystąpić do rozgrywki, każdy z graczy dostaje dwie karty ludzi. To są jego członkowie plemienia, jego drużyna, którą będzie dowodził. I tak zaczynamy wszyscy z dwiema kartami. Na tych kartach mamy miejsca oznaczenia życia. W tym wypadku mam akurat dwóch gości, którzy mają po trzy serduszka, trzy rany mogą przyjąć, to znaczy w zasadzie dwie, a trzecia ich zabija. I mają tu też zaznaczone umiejętności. Te umiejętności są nam potrzebne w trakcie rozwiązywania różnych misji, wykonywania zadań, zbierania pożywienia itp. I teraz, jak wszyscy mamy nasze karty, ewentualnie jeżeli któryś z ludzi ma przy sobie jakiś przedmiot, też to jest zaznaczone symbolem, dobieramy sobie żeton tego przedmiotu. Niektóre są jednorazowe, niektóre mamy na stałe, co również jest zaznaczone ikonami na kartach. No i bierzemy się do gry. Tak jak powiedziałem, przygotowujemy talię główną, tasujemy ją sobie i rozdajemy na tyle kupek, ile jest graczy. Nie zawsze będzie tak, że gracze dostaną równą ilość kart, ale to w niczym nie przeszkadza, ponieważ w trakcie rozgrywki te ilości kart i tak będą się mieszać. Ważne, żeby w miarę równo podzielić talię, każdy dostaje te karty i zaczynamy zabawę. W jaki sposób zaczynamy zabawę? Każdy ma tę talię przed sobą.
Rozpoczynamy dzień. Dzień, który musimy przetrwać. Każdy dobiera sobie 3 karty na rąsie. I teraz tak, karty mają różne rewersy. Pamiętajcie, patrzymy zawsze tylko na rewersy, nigdy na to, co jest z drugiej strony. Patrzymy sobie na te rewersy i tak, mamy karty z krajobrazem górskim. Tam możemy zdobyć kamienie bądź skórę, jeżeli spotkamy zwierzynę. Mamy karty z rewersem rzecznym. Tam możemy zdobyć żywność bądź skóry. Mamy leśny. Tam możemy zdobyć drewno bądź pożywienie. I mamy jeszcze takie z ogniskiem. To oznacza, że udajemy się do naszej jaskini, do naszego obozowiska i możemy pomyśleć nad wynalezieniem jakichś przedmiotów, nad skonstruowaniem jakichś przedmiotów, czy tam na przykład nad przyśnieniem sobie pomysłów, które pozwolą nam wykonać jakieś dodatkowe rzeczy. I są jeszcze karty czerwone. Te karty oznaczają różne niebezpieczeństwa. Za pokonanie tych niebezpieczeństw często jest bardzo cenna nagroda, ale są to karty, które naprawdę ciężko wykonać. No i jak mówiłem, wybieramy sobie 3 karty, <laughs> znaczy dobieramy 3 karty, patrzymy na te karty, wybieramy jedną, każdy wybiera jedną, jak wszyscy wybierzemy, to odwracamy. Pozostałe karty dajemy na szczyt naszych prywatnych talii. No i teraz jak zagraliśmy kartę, to rozpatrujemy jej efekty. I na tych kartach mamy zawsze zaznaczone pola, co możemy zrobić taką kartą. I to są zazwyczaj akcje jedna bądź dwie, które możemy wykonać zużywając jakieś umiejętności właśnie, umiejętności bądź zasoby, bądź odrzucając karty z naszego stosu. To symbolizuje upływ czasu danej akcji, bądź też mamy zaznaczoną pomoc, czyli takie rąsie ze sobą. To oznacza, że możemy pomóc w wykonaniu akcji z karty innemu z graczy. Jeżeli zużywamy tą pomoc, to nie robimy już tego, co mamy na karcie, tylko nasze symbole umiejętności, nasze żetony wykorzystuje ten gracz, któremu pomagamy. I wtedy za wykonanie akcji rozdzielamy nagrodę między te osoby, które pomagały. I tak sobie po prostu rozwiązujemy rzeczy, zdobywając pokarmy i inne tym podobne. Czasami na tych kartach trafimy pewne wydarzenia, które musimy wziąć i wykonać. Jeżeli ich nie wykonamy, dostaniemy obrażenia. I teraz tak, czerwone karty wydarzeń musimy rozpatrzyć, bo to nam się przytrafiło, więc no jak to życie? Idziemy, potknęliśmy się, nie cofniemy czasu, tylko się wywrócić musimy. I tak tu jest, musimy wtedy rozpatrzyć te karty, inaczej mamy obrażonko. Natomiast jeżeli mamy akcję wymagającą odrzucenia kart i odrzucimy czerwone karty z naszego stosu, czyli one nam wypadną z To za każdą taką kartę przyjmujemy na klatę ranę. Są pewne żetony, są pewne rzeczy, które umożliwiają nam uniknąć tych ran, ale nie będę wam wszystkiego opowiadał, ponieważ nie chcę wam psuć scenariuszy od. I tak, jeżeli zagramy wszyscy, no to rozegraliśmy karty, zaś dobieramy trzy karty, wybieramy z tych kart jedną. Jak wszyscy wybiorą, odwracamy, zaś decydujemy, kto komu pomaga, co robimy, jakie symbole zużywamy i tak dalej. I tak lecimy, aż wyczerpią nam się stosy kart, albo aż wszyscy gracze uznają, że już nie chcą nic więcej robić, bo na przykład mają tutaj same czerwone karty mi zostały, to nie, ja idę do obozu odpocząć, odrzucam te karty, które mi zostały. W tym wypadku odpoczynku nie dostaję ran. No i czekam sobie w jaskini na resztę. Jak wszyscy skończą rozgrywać swoje talie, no to przychodzi noc. I rozpoczynamy od tego, że musimy nakarmić naszych ludzi. Każdy jegomość musi dostać jedną sztukę mięsa. Jeżeli dla kogoś zabraknie, to każdy głodny <laughs> jaskiniowiec to jest jedna czaszka, którą otrzymujemy. Jeżeli otrzymamy taką czaszkę, to ustawiamy ją w odpowiednim miejscu na planszy jaskini. W momencie, gdy otrzymamy piątą czaszkę, koniec gry, przegraliśmy, nasze plemię było do... kiepskie było po prostu. Natomiast w tym samym miejscu mamy malowidło mamuta i drogą pewnych rzeczy, pewnych akcji, też wam nie powiem jakich, możemy malować kolejne symbole tego mamuta i wtedy nakładamy sobie żetony na naszą planszetkę. W momencie, kiedy pojawi się piąty żeton naszego mamucika, no to kończymy rozgrywkę i wygraliśmy, po prostu. Tak samo jak z czaszkami, kiedy wpada piąta, przegrywamy, kiedy wpada piąty mamut, wygrywamy. Jeżeli w tym samym ruchu pojawi się mamut i ktoś nam kojfnie, no za co dostaniemy czaszkę, to i tak wygraliśmy, bo zostawiliśmy potomnym coś po sobie, czyli to piękne malowidło na ścianie. Dodam jeszcze, że za każdym razem jak nam umrze jakiś jaskiniowiec, to wtedy też otrzymujemy czaszeczkę, więc jest to bolesne. No ale tak, wracając do tej nocy, bo jak to ja, chaos się zakradł. Najpierw karmimy wszystkich, potem jak skończymy karmić, przechodzimy do rozwiązywania misji, ponieważ każdy scenariusz ma jakąś kartę misji, która się pojawia na naszej planszy i rozpatrujemy tę misję. I tutaj również musimy ponieść pewne koszty, wykonać pewne akcje, czyli na ogół musimy mieć jakieś żetony przygotowane, na przykład odpowiednią ilość skór, jakieś namioty czy coś. Jeżeli tego nie mamy, dostajemy no niestety czaszkę za każdą niewykonaną misję, więc w ten sposób też możemy przegrać. Kiedy wykonamy fazę nocy, ponownie zbieramy wszystkie karty, które były odrzucone, odkryte, zakryte, tasujemy, robimy nową talię, rozdajemy wszystkim prywatne talie i zaczynamy kolejny dzień. I tak próbujemy przetrwać, aż uda nam się namalować obraz. I ja wiem, że to był straszny chaos. Mam nadzieję, że teraz jak będę mówił o poszczególnych aspektach tej gry, to trochę się to wszystko stanie jasne, o czym ja w ogóle mówiłem. Dobra, pogadajmy sobie o tym, co mi się w tej grze podoba, a co mi się nie podoba. No to mam nadzieję, że macie już chociaż drobny pogląd na to, jak tu się gra. Wiem, ja i tłumaczenie zasad, prawda? Więc pomówmy sobie o tym, co ta gra ma do zaoferowania, co robi dobrze, co może niekoniecznie robi dobrze. I zacznijmy od wykonania, bo nie sposób przejść obok niego obojętnie. Moim zdaniem ta gra jest po prostu śliczna. Uwielbiam grafiki na kartach. Po prostu uwielbiam je. To jest taki minimalizm, minimalistyczna kreska, która doskonale oddaje ten klimat, który tu przedstawia, te zastosowane barwy, to, że to wygląda trochę jak malowane farbą, właśnie w taki trochę pozbawiony szczegółów sposób, ale jednak taki, że to wszystko widzimy, co mamy widzieć na tych kartach, jest fantastyczne. Uwielbiam to, jak Paleo wygląda i uwielbiam to, jak zastosowano tutaj ikonografię. I o tej ikonografii jeszcze za chwileczkę, natomiast co do samego wykonania, tektury, które to mamy dobrej jakości, żetoniki, tu z nimi się nic nie dzieje. Karty trochę cienkie, ale szczerze mówiąc nie wiem, czy jest sens, żeby były grubsze. Tutaj one się spisują tak, jak się spisywać mają. Natomiast trójwymiarowe elementy. Paleo w zasadzie w całości rozgrywa się o karty i te żetony. I tak, no warsztacik, który tu mamy, który jest do złożenia, no wygląda efektownie, natomiast czy on jest do końca praktyczny? Szczerze mówiąc, spokojnie by to mogła być czwarta plansza płaska, na której kładziemy po prostu wynalezione żetony, wynalezione przedmioty czy coś. No, generalnie gdyby nie ten element, to gra by mogła zajmować sporo mniej miejsca, mogłaby być o połowę mniejszym pudełku, też by to wszystko działało. No i co samo to, no jest gadżecik ciekawy, wiecie, że ja lubię gadżeciki, więc za każdym razem na stół <laughs> trafia, bo wygląda fajnie, a czy on jest specjalnie potrzebny? Niekoniecznie, tak samo niekoniecznie jest potrzebny ten fantastycznie wyglądający cmentarz na karty. Nie no, naprawdę sztosik. No też byście się bez niego obeszli, ale ta czacha mamuta po prostu wygląda rewelacyjnie, więc no w kwestiach wykonania jest naprawdę ślicznie, ładnie i tak jak być powinno. Jedno co, no to te karty warto je raczej zakoszulkować, bo są naprawdę cieniutkie.
I to, co mi się podoba przy okazji wykonania jeszcze, to to, że postawiono na modułowe plansze, te trzy plansze, które wykorzystujemy. Dzięki temu, że podzielono to na te trzy części, to w zależności ile mamy miejsca na stole, jaki stół, to gdzieś to sobie jakoś fajnie porozkładamy. Nie ma tak, że jesteśmy skazani na jedną dużą planszę, która daje nam pewne ograniczenia, więc to również jest na duży plus. No i do tego, tak jak wam mówiłem, jeżeli chcielibyście zabrać Paleo w jakąś podróż, to moim zdaniem możecie spokojnie zrezygnować z tych plansz i wziąć ze sobą same karty i żetony. Jeżeli już umiecie grać i pamiętacie co, gdzie, jak, to spokojnie dacie sobie z tym radę i to jest fantastyczne. Natomiast co jest fantastyczne, to ikonografia, o której wspomniałem wcześniej. Wszystkie karty, wszystkie plansze, wszystkie żetony mają na sobie bardzo czytelne ikonki i po pierwszej rozgrywce, jak się nauczycie, który symbol co oznacza, to naprawdę nie potrzebujecie instrukcji, gracie totalnie intuicyjnie. W niektórych scenariuszach są pewne karty, które mogą budzić pewne nieścisłości, natomiast w instrukcji zostało wszystko wyjaśnione. Swoją drogą mamy instrukcję podstawową, w której się uczymy po prostu grać i mamy wprowadzenie do pierwszego scenariusza i mamy instrukcję drugą, która właśnie wyjaśnia niuanse z kolejnych scenariuszy pewne, więc tu też duży plus, dwie książeczki, nie musimy na początku siadać do grubej księgi, tylko po prostu czytamy sobie to, co potrzebujemy. W instrukcji też jest wszystko tak napisane, że nie będziecie mieć żadnego problemu z nauczeniem się gry. Ja wiem, że trochę chaotycznie opowiedziałem na początku, co tam jak robimy, ale szczerze to jest błyskawiczna gra do tłumaczenia. Zresztą wczoraj przed nagrywaniem tej, znaczy dzień przed nagrywaniem tej recenzji, dla przypomnienia, graliśmy sobie ze znajomymi, którzy jeszcze w Paleo nie grali i to było dosłownie siedliśmy, rozłożyłem wszystko, potasowałem i powiedziałem, dobra, tu macie karty, za każdym razem wyciągacie trzy, wybieracie jedną, my będziemy sobie dyskutować, której i dlaczego wybieramy, odwracamy karty i robimy to, co jest na tych kartach. To było całe tłumaczenie zasad. W trakcie pierwszego dnia po prostu rozmawiając ze sobą, bo to jest koop, więc możemy. Wyjaśniliśmy sobie wszystko, dobra, to teraz zrobimy to, bo to nam daje to, to. Od drugiego dnia już wszyscy byli w trybie kombinujemy jak przetrwać, wszyscy wiedzieli co, jak gramy i to było fantastyczne, więc pod tym względem Paleo rewelacja, to, że są te ikony rewelacja i to, że są te ikony i są tak czytelne, to sprawia też, że Paleo jest grą niezależną językowo, więc możecie do niej siąść praktycznie z każdego zakątku świata, jeżeli tylko będziecie umieli mu wytłumaczyć zasady tak po prostu mową, to potem już jak gramy, to wszystko bez względu na scenariusz będzie grało tak jak trzeba. No i tak, scenariusze. Fantastyczna rzecz ze scenariuszami. Naprawdę polecam, tak jak to instrukcja mówi, jak będziecie grali pierwszy raz scenariusze, no nie patrzcie na awersy kart. Niech te przygody będą zaskoczeniem. Może się stać tak, że niektóre karty podczas scenariusza wam w ogóle nie wypadną, bo będziecie cały czas odrzucali. Na przykład jakieś wydarzenia nie nastąpią. Więc nie patrzcie na te karty. Grajcie tylko patrząc na rewersy, ponieważ to może być zaskoczenie, co się dzieje. I tutaj fantastyczny pomysł z tymi modułami, z tymi scenariuszami, które tworzymy przez mieszanie talii kart. Jest to rewelacyjne, co prawda daje to pewien problem, jak musimy posegregować te karty, no bo tu chwilka schodzi, ale jak się przy graniu wszyscy do tego wezmą, to przy składaniu gry wszystko ładnie będziemy mieć posegregowane i talie z powrotem rozłożone. No i teraz tak, ta przygoda właśnie. Kolejna rzecz, która mi się tu bardzo podoba, to tutaj ta kooperacja nie jest taka sztuczna. Tu się nie czujemy tak, jakbyśmy siedzieli przed symulacją czegoś i po prostu kminili, co zrobić. No tu mamy faktycznie poczucie tego, że wychodzimy z jaskini, idziemy gdzieś do lasu czy coś. Pyk nas spotkał jakiś dzik, no i się okazuje, żeśmy za słabi na tego dzika byli albo coś takiego. Tu generują się przygody i moim zdaniem bardzo dobrze je czuć. I ja je tutaj czuję zdecydowanie bardziej niż w takim Robinsonie Crusoe, który nam zamiatał podłogę, że tak powiem. Tam mam wrażenie, że dużo bardziej grając musimy się skupić na zawiłościach zasad, na pewnych niuansach, żeby nie zapomnieć o czymś, bo coś trzeba zrobić tak, bo tak. Tu tego nie ma. Tu mamy banalne zasady. Wyciągamy kartę, od razu na karcie widzimy, o co chodzi. I my intuicyjnie nie tłuczemy się z myślami, czy o jakiejś regule nie zapomniałem, tylko po prostu widzimy na karcie, tu jest to, to, to i my się skupiamy na tej przygodzie. My się faktycznie skupiamy na tym, że próbujemy przetrwać w tych czasach jaskiniowców i że musimy znaleźć to jedzonko, bo inaczej będzie pozamiatane, a bardzo chcemy tego mamuta namalować, nie? I ten mamut się staje takim celem i tu wszystko jest takie intuicyjne. To jest naprawdę przyjemne. W tej kategorii takich gier o przetrwaniu, moim zdaniem, Paleo wypada 1000 razy lepiej niż taki Robinson, właśnie przez to, że tu się skupiamy na przygodzie, a nie na zasadach i koszmarnej instrukcji. Więc tu kolejny bardzo duży plus. No i w zasadzie tak chwalę, chwalę, a czy mogę coś powiedzieć in minus o Paleo? No i powiem szczerze, że pod tym względem ta recenzja jest bardzo ciężka, bo mi się Paleo naprawdę niesamowicie podoba. Ja się przy tej grze bardzo dobrze bawię i nieważne w jakim składzie osobowym siadaliśmy, do jakiego scenariusza, bawiliśmy się świetnie. I Tak jak powiedziałem, można powiedzieć, że karty są troszkę za cienkie. Można powiedzieć, że ten element 3D jest niepotrzebny, że gra mogłaby być trochę mniejsza. Ale to jest czepialstwo się, to jest zwykłe czepialstwo się. Po prostu jak nie chcecie z tego skorzystać, to go nie wykładajcie na stół, a karty zakoszulkujcie. Ktoś może powiedzieć losowość, bo to, co nie wspomniałem, w części scenariuszy występują karty, które generują dodatkowe losowe zdarzenia. To obrazuje się rzutem kośćmi. Te kości nam pokazują, jakie jeszcze dodatkowe umiejętności albo przedmioty musimy zużyć, żeby poradzić sobie z daną sytuacją. No i ktoś powie, losowość, losowość, no losowość, kto to widział grę losową? No ale kurczę, ludzie, to jest kooperacja o przetrwaniu. Jakbyście się rozbili samolotem w dziczy, za przeproszeniem, totalnej dupie, to co, wy myślicie, że będziecie mieć scenariusz takiej przygody rozpisany, będziecie wiedzieć, gdzie co leży i tak dalej? No nie! I tutaj tak samo, wychodzimy z jaskini i nie mamy pojęcia, czy po wyjściu z tej jaskini znajdziemy pyszne jagódki, czy znajdziemy tygrysa szablozębnego, który nas weźmie i rozszarpie, nie? To każdy dzień nowa przygoda i to tu jest fantastyczne. To, że zagrywamy karty i patrzymy tylko na te rewersy. Wiemy, w jaki rodzaj lokacji chcemy się udać, ale nie mamy pojęcia, co nas tam będzie czekało i co będziemy musieli zużyć, wykonać, żeby poradzić sobie z zaistniałą sytuacją. Mamy karty, które dodatkowo oprócz tła z lokacją mają napisane, że na przykład tam spotkamy mamuta. Super, duża zwierzyna. Tylko że każdy mamut jest inny. Możemy spotkać młodego mamuta, możemy spotkać podstarzałego mamuta, możemy spotkać wkurzoną mamę mamucią, której zatłukliśmy mamuciątko dzień wcześniej. Nie wiemy, co tam będzie i jaki będzie koszt tej walki, więc to również wypada fantastycznie, więc jak widzicie, szczerze nie mam za bardzo tutaj na co ponarzekać. No fakt, jeżeli nie lubicie kooperacji, to nie jest gra dla was. Po prostu tu mamy standardowe problemy typu na przykład lidera, jeżeli ktoś weźmie, ma swoją wizję na gry i zagada innych, no to mówiłem wam przy okazji innych materiałów o grach kooperacyjnych, że taki problem jest w koopach, trzeba sobie z takimi ludźmi radzić albo nie zapraszać ich do grania. Po prostu. Więc to, no losowość, jeżeli faktycznie cierpicie na uczulenie na losowość, no to niech wam będzie, że może Paleo nie jest dla was. No i tak jak mówię, to jest gra o przetrwaniu, więc ta losowość tak naprawdę jest tutaj całym, całym mięskiem, które mamy w rozgrywce. No i w końcu, tak jak tu mówię, proste zasady, przyjemnie się siedziało, cudownie, lepsze od Robinsona, no kurde, sielanka.
Nie. Jeżeli myślicie, że ta gra to jest sielanka, to nie. Tak nie jest. W sensie siedzi się przy niej przyjemnie, doznania są rewelacyjne, ale ona również potrafi pozamiatać wami podłogę, ponieważ te rzeczy, które tu musimy wykonać, musimy naprawdę zebrać masę surowców. To, co nas spotyka w tej dziczy, to jest czasami prawdziwy koszmar. Z nas to, jak trafimy na ten krzaczek z jagódkami, to faktycznie, za przeproszeniem, może nas zabić potem sraczka po nich. <laughs> Więc tutaj czuć tą walkę o przetrwanie i to jest naprawdę trudna gra, ale nie trudna w swoich zasadach, trudna w tym, żeby przetrwać. Ona jest prosta do grania, to jest tytuł, który jest świetny dla początkujących graczy. Jeżeli nie macie żadnego doświadczenia z planszówkami, a chcielibyście sięgnąć po coś i sobie myślicie, może jakaś kooperacja, bo to będzie fajne, bo gramy ze sobą, to jakoś damy radę. Ludzie, Paleo jest po prostu w punkcik. Moim zdaniem jest świetny, bo to jest dosłownie, siądziecie przy kawce, przeczytacie instrukcję, już potraficie grać, siadacie do grania, a potem się zaczyna wyzwanie, które weźmie i wysmaży wam szare komórki. Miodzio. Jeszcze dodam tylko to, co chciałem powiedzieć, jeszcze to skalowanie. Tutaj gra jest od 2 do 4 osób standardowo. Standardowo jest od 2 do 4 osób. I co tu fajnie działa, jak jesteśmy we dwójkę, to mamy mniej jaskiniowców, łatwiej jest ich wykarmić, więc to jest niezłe, ale trudniej nam zdobyć jakieś surowce. Natomiast jak gramy w komplecie w 4 osoby, no to o surowce nie ma jako tako problemu, ale mamy tylu jaskiniowców, że wykarmić tą całą hołotę to jest niezły problem, więc doznania z rozgrywki są zupełnie inne, z innymi rzeczami sobie musimy radzić i ta gra w zależności od ilości osób działa fantastycznie i gra się trochę inaczej i to też jest świetne. Natomiast jest opcja gry solo. Chyba trzeba sięgnąć po zasady na stronie wydawnictwa. Nie jestem teraz pewien, bo szczerze to sobie przy kręceniu recenzji przypomniałem, że w Paleo da się grać solo, ale ten wariant nie jest uchwycony w instrukcji, to musicie sobie poszukać w sieci zasad gry, które zostały do tego wydane na solo. Ja w gry solo nie gram, o czym mówiłem kiedyś w jednym z materiałów. I no, nie sprawdzałem po prostu, więc wam nie powiem, jaka ta gra jest w pojedynkę, ale z tego co kojarzę, to ludzie też się jarają tym, jak się w to gra w samotności. No. I szczerze to chyba wszystko, co wam chciałem powiedzieć o Paleo, bo co mam tu jakąś pieśń pochwalną pisać? No chyba nie bardzo, więc skoro nic więcej mądrego nie mam do powiedzenia, to podsumujmy sobie to wszystko.
No i wiecie już wszystko, co miałem do powiedzenia o grze Paleo. To jest po prostu świetna gra kooperacyjna. Bawimy się przy niej fantastycznie, wygląda cudownie, a to, co się do niej przyczepiałem, to właściwie było takie czepialstwo się do pierdół, żeby było, żeby pokazać, że coś tu ewentualnie może zgrzytać, ale tak naprawdę to szczerze polecam ten tytuł. Zwyczajnie będziecie się przy nim bawić bardzo dobrze, o ile lubicie gry kooperacyjne. Jeżeli koopy to jest coś, w co uwielbiacie się bawić, Paleo bierzcie śmiało. To jest naprawdę świetna gra o przetrwaniu, która mimo banalnych zasad, mimo tego, że wytłumaczycie ją każdemu dosłownie w mgnieniu oka, to nie jest wcale taka łatwa i potrafi pokazać pazur. Tu faktycznie będziemy walczyć o przetrwanie i będziemy czuć tę przygodę. No i tyle ode mnie. Dajcie znać w komentarzach, czy graliście już w Paleo i jak wam się podoba ta gra, czy jesteście nią zachwyceni, czy raczej coś tutaj poszło nie tak. I jeżeli podobał wam się ten materiał, to będę wdzięczny za zostawienie łapki w górę i za zasubskrybowanie mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. W ten sposób wspieracie moją pracę i dajecie mi kopa, żebym kręcił więcej takich filmów. Wspieracie moją pracę także zerkając na linki, które wrzucam wam zawsze w opisie. Tam linki do Ceneo.pl, możecie sobie sprawdzić, gdzie i po ile kupicie najtaniej prezentowane przeze mnie gry. No i dziękuję bardzo, że ze mną byliście. Dziękuję, że obejrzeliście ten materiał i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć! No hej, w co tam dzisiaj gramy? Paleo o jaskiniowcach. O jaskiniowcach? No a tak sobie w ogóle myślałem wcześniej, że za tych jaskiniowców to oni tak fajnie mieli, nie? Ale tak, fajnie, oczywiście, super mieli, nie? Cały dzień z kolegami tylko latać za mamutami, a baba to ma w domu zostać, co? Żarcie ugotować i się bachorami opiekować, tak? Tak fajnie było, co? A potem zero wdzięczności, zero, tak? Tylko przyleźć, zeżreć i napaskudzić. Czy ty wiesz w ogóle, jak ciężko wyprać krew mamuta z dywanu, z tygrysa szablozębnego, wiesz? Nie, skąd byś miał wiedzieć? Ty nawet teraz nie robisz żadnego prania, tak? A jak jeszcze raz zobaczę twoje gacie na blacie w kuchni, to będziemy rozmawiać inaczej, wiesz? A w ogóle to się przygotuj, bo nas mamusia odwiedza w tym tygodniu i zostanie co najmniej na tydzień, więc będziesz spał na kanapie. Rozumiemy się? I posprzątać to tu w ogóle nie ma komu, tak? Wziąłbyś coś, pozamiatał, poodkurzał, cokolwiek kurze wytarł. Nie, nie, wszystko ja, wszystko ja, tak? Może nie mieli tak źle. Że co? Nic, nic.